No cześć, w tym odcinku prezentacji jak projektować sieci komputerowe, jak je tworzyć. Tutaj mamy przykładową sieć, którą utworzyłem w poprzednim odcinku. Mamy szesnaście komputerów, które są podłączone przewodowo, czyli za pomocą kabli do przełącznika switch, który się znajduje w naszej szafie serwerowej, załóżmy. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, że wynajęliśmy kolejny, no na przykład kolejne pomieszczenie i tam chcielibyśmy sobie zrobić tak zwaną salę prezentacji i dokupujemy sobie tam trzy laptopy. W każdym z tych laptopów, każdy z tych laptopów będzie miał kartę sieciową bezprzewodową, czyli ja tu niestety w, w tym oprogramowaniu muszę pokazać, że jest to karta sieciowa bezprzewodowa, czyli powiedzmy Linksys W P C trzysta N, to jest akurat Linksys, to jest wersja, takie wersje dla domowych użytkowników firmy Cisco, bo Cisco przejęła firmę Linksys, producenta oprogram-, pro-, sprzętu sieciowego dla użytkowników domowych. No i o co chodzi? I teraz, żeby podłączyć te trzy laptopy do naszej sieci mm, przewodowej za pomocą e, przewodowej, to musimy użyć takiego urządzenia, które się nazywa Access Point, czyli punkt dostępu. E, taki Access Point kupujecie i e, wasze komputery e, już automatycznie e, mają dostęp. Widzicie, takie pojawiły się kreseczki. Teraz o co chodzi? Nasza sieć, tutaj przyjęliśmy, że nasza sieć przewodowa to jest sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka zero, więc tutaj mam komputer kończący się na dwa, tutaj na trzy, cztery. I teraz musimy jeszcze podłączyć kablem. W Access Point, Point musicie sobie zdawać, że to jest prostopadłościan, który w sobie zawiera, przepraszam, zarówno gniazdko lub, jak to mówi, interfejs do sieci przewodowej. Musicie to podłączyć kablem prostym. Do switcha podłączacie, do Fast Ethernet w switchu. Natomiast z drugiej strony posiada interfejs wlan, czyli bezprzewodowej sieci. W tym wypadku laptopy korzystają z bezprzewodowej sieci, natomiast, natomiast interfejs sieci przewodowej jest podłączony z naszym fizycznym switchem w naszej serwerowni. I w ten sposób stworzyliśmy sieć, która składa się zarówno z komputerów bezprzewodowych, jak i komputerów przewodowych. No ale załóżmy, przypiszmy sobie do tego laptopa adres, adres I P tej sieci. Weźmy sobie sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka dziesięć.
Maska zostaje dwa pięć pięć kropka dwa pięć pięć kropka dwa pięć pięć kropka zero. I teraz chcielibyśmy z tego laptopa sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka dziesięć sprawdzić, czy mamy podłączenie z naszym komputerem desktop, który jest podłączony do sieci przewodowej przy użyciu kabla zwykłego, skrętki sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka trzy, więc wchodzimy na laptopa, wchodzimy do konfiguracji laptopa i sprawdzamy poleceniem ping, czy mamy podłączenie. I widzimy, że mamy podłączenie reply from, czyli wszystko działa, czyli w tym wypadku jeszcze sprawdzimy sobie kolejny, czwórka to jest tutaj, czyli widzimy, nasza sieć bezprzewodowa teraz ma dostęp do sieci przewodowej przy użyciu urządzenia, które się nazywa Access Point. Więc to wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia się, trzymajcie i miłej nauki. Hej, hej.